Witajcie w kolejnym odcinku serii Transportowe Opowieści. W tym odcinku dowiecie się więcej o autobusie Scania CN113CLL. Jak powstał ten autobus oraz jakie były jego odmiany? O tym dowiecie się w tym filmie. Przy okazji zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału. A i wbijajcie na moje social media: Instagram, Snapchat, TikTok oraz Twitter. A teraz przechodzimy do tematu filmu. Scania CN113CLL to autobus, który był produkowany w latach 1993-1999 w Scanii w Szwecji. Od 1994 roku był również produkowany, a bardziej montowany w Polsce, w Kapenie, w Słupsku. Ogólnie o historii Kapeny kiedyś muszę nagrać osobny film, bo to bardzo ciekawa historia. No ale dobra, wracając do naszej Scanii, to autobus posiadał układ drzwi 2-2-1. Był on częściowo niskopodłogowym autobusem, dzięki czemu w pierwszych i drugich drzwiach mieliśmy niską podłogę. Dopiero schodki były dopiero za drugimi drzwiami. Autobus ten mógł posiadać silnik albo Scania DSC 1124, albo Scania DSC 1171. Poza oznaczeniami te silniki się w zasadzie niczym się nie różniły, ponieważ moc posiadały taką samą, 260 koni mechanicznych. Skrzynia biegów, jaką wyposażono ten autobus, to Voith D863, a ten autobus mógł zabrać do 98 pasażerów. Co ciekawe, ten model stanowił on rozwinięcie konstrukcyjne wcześniejszego modelu Scania CN113CLB. I co ciekawe, również na podstawie tego modelu powstał autobus przegubowy o oznaczeniu Scania CN113ALB. Wersja przegubowa, czyli Scania CN113ALB, to autobus, który posiadał układ drzwi 2-2-2-1 albo 2-2-2-2. Autobus ten mógł być wyposażony w silnik albo Scania DSC 11.08 albo Scania DSC 11.21. I podobnie jak w przypadku wersji CLL, to były różne oznaczenia, ale moc była taka sama. Ale tutaj już mamy więcej koni mechanicznych, bo aż 310. Tutaj skrzynia biegów mogła być albo Voith D864, albo Voith A4. I mógł on zabrać na pokład 150 pasażerów. A w tym filmie to już na tyle. Dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał.
Ogromne podziękowania kieruję dla kanału Ruppercik, który pozwolił mi na wykorzystanie swoich nagrań do tego filmu. Link do jego kanału i wykorzystanych nagrań zostawię w opisie tego filmu.
Pamiętajcie również o tym, że ciągle swoje propozycje możecie pisać w sekcji komentarzy. A ode mnie to tyle. Na razie, cześć.